Ja w tej chwili przedstawiam tę sytuację, że jak już mówiłem, od miesiąca, czy nawet może dłużej, nasiliła się właśnie ta sytuacja, że ludzie nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Rozpadają się po prostu na oczach wręcz. A niektórzy ludzie przedstawiają tę sytuację, że są okropnie słabi i nie wiedzą, skąd ta słabość nagle ich dopadła. Są tak słabi, że ledwo stoją na swoich odnóżach i odwłokach. To znaczy na nogach w swoich ciałach. O tak można określić. Ledwo co stoją. Są słabi. Nie wiedzą, skąd to się dzieje, dlatego że natura ta, która była dla nich naturą lwią, tą główną, nagle nie dostaje już energii. Nagle nie dostaje już siły. Przestało to już działać. I dlatego odczuwają ginięcie tamtej części, ale gdy są związani swoimi potrzebami z tamtą naturą, to zaczynają się po prostu rozpadać, zaczynają czuć słabość. Psychika im wysiada, wysiada im energia, zaczynają tracić energię życiową, słabną, chorują, wszechobecna staje się grypa jelitowa. Ale to po prostu jest, grypa jelitowa to jest ta właśnie przestrzeń tej przestrzeni natury wewnętrznej podświadomej, która w tej chwili atakuje całą naturę wewnętrzną, emocjonalną, bo to są emocje, to jest drugi mózg. Atakuje i powoduje zaburzenie ogromne w układzie nerwowym drugiego mózgu, czyli jelit. I wywołuje to ogromne zaburzenia w całym organizmie, a przecież wiemy o tym, że 95% serotoniny, czyli tak zwanego hormonu radości, powstaje w jelitach. I przez nerw błędny jest posyłana sygnał do mózgu, a mózg się cieszy z powodu tego, że dostał właśnie serotoninę. I w dalszym ciągu ludzie nie wiedzą na świecie, po co jest ten nerw błędny, dlatego się nazywa błędny, bo nie wiadomo po co, dlaczego on tam sięga aż do jelit. W jakim celu? Po co on tam zabłądził? To jest komunikacja. To jest komunikacja, która jest komunikacją gorącą, czyli nadrzędną, która jest między mózgiem jednym a mózgiem drugim. Jest komunikacja, tylko że ta komunikacja jest odwrócona. Zamiast odgórnie płynąć wibracja i komunikacja do dołu i naprawiać wewnętrzny stan drugiego mózgu, czyli emocjonalny stan człowieka. Proszę zauważyć, powiedziałem tutaj te słowo, żeby naprawiać emocjonalny stan człowieka wewnętrzny i powiem tutaj podobieństwo, a właściwie aspekt duchowy. Jesteśmy świętymi, aby doprowadzać do równowagi ciało, które jest pod wpływem grzechu.
Rozumiecie Państwo? Jesteśmy świętymi. I dlatego, gdy uznajemy, że jesteśmy świętymi i wierzymy całkowicie, to to nie jest to psychika nasza, tylko prawdziwa obecność Ducha Bożego odgórnie przez całą naturę naszego istnienia, także przez nerw błędny, płynie informacja do jelit, tam zaprowadza porządek boski, aby przez naturę nadrzędną, też chemiczną, w tym przypadku dimetylotryptaminę albo, no powiedzmy, że tak, że dimetylotryptaminę, chociaż dzisiaj ludzie chcą dimetylotryptaminę zamienić na tetrahydrokannabinol. Tetrahydrokannabinol THC, czyli marihuanę, która w pewnym stopniu jest lecznicza, ale w dużych ilościach po prostu jest niszcząca. Czyli jak każdy lek, w niewielkich ilościach pomaga, ale w większych niszczy. O tak można powiedzieć. To ze wszystkim tak jest. Tak jakbyśmy na przykład brali antybiotyk. Antybiotyk musimy brać ileś tam czasu w odpowiednich dawkach, ale gdy zjemy go jednorazowo, to zatrujemy się i nie przyniesie nam takiego efektu. Odwrotny będzie efekt. Wszystko musi być po prostu w odpowiednich dawkach. I tu właśnie ukazałem tutaj porównanie, że gdy jesteśmy świadomi boskiej tajemnicy, to przez nerw błędny płynie informacja stabilizująca całą naturę jelit, czyli można powiedzieć drugiego czakramu, jelit, czy drugiego mózgu. Różnie to są, tam sobie ludzie tam myślą, ale chodzi tutaj głównie o tą sytuację. W ciele funkcjonuje chemia. Gdy się człowiek modli i zwraca się do Boga, wydziela się dimetylotryptamina, czyli DMC. Dlatego, ponieważ jest to naturalny czynnik, neurohormon wydzielany przez szyszynkę, dlatego nazywana jest szyszynka, dimetylotryptamina nazywana jest molekułą oświecenia. Molekułą oświecenia, ponieważ nie można tego odwrócić. Odwrócenie, nałykać się dimetylotryptaminy i oczekiwać takiego samego skutku jak przy modlitwie. Nie można takiego samego skutku oczekiwać. Ponieważ, powiedzmy, człowiek, który cierpi na jakiś ból, bierze marihuanę. Nie marihuanę, tylko tą, jak to się nazywa, lek przeciwbólowy. Taki silny lek przeciwbólowy. Słucham? Tak, tak, ale chodzi mi o taki narkotyk.
Morfinę, tak. Morfinę. Bierze morfinę, to ona powoduje to, że jego nie boli. On się czuje dobrze, a jeśli człowiek zdrowy nabierze się tej morfiny, to po prostu zaczyna być chory. Zaczyna po prostu mieć odloty, wywołuje to w nim niepokój i tak dalej, i tak dalej, ponieważ morfina, ona się konfrontuje z znowu hormonem bólu i się znosi. Ale kiedy człowiek nic go nie boli i weźmie morfinę, to jest naprany. Nie wie, co się z nim dzieje. Więc nie można tego odwrócić. Biorąc dimetylotryptaminę, nie można osiągnąć takiego skutku, jak przy modlitwie. Modlitwa jest to duchowy nasz stan. Duchowy nasz stan, który chemicznie wywołuje wytwarzanie się dimetylotryptaminy w naszym mózgu przez szyszynkę. Szyszynka wylewa tą naturę i to tak głęboko to się dzieje w tej tajemnicy, tak głęboko, tak w dużej ilości się wydziela, że gdy człowiek żyje w prawdziwej naturze boskiej, umacniając się prawdziwie w chwale Bożej i duchowej naturze, to właśnie cały jego organizm wypełniony jest dimetylotryptaminą i tutaj właśnie wszystkie jego organy są napełnione właśnie dimetylotryptaminą i wszystkie enzymy. I nawet wypełniony jest po brzegi ejakulat. Jest wypełniony także dimetylotryptaminą i dlatego występuje ta sytuacja, że w tajemnicy małżeńskiej ten ejakulat przenikający do żony, on ją też przemienia w sposób chemiczny, a jednocześnie i duchowy. To jest ta ciekawa sytuacja, bo te tajemnice, one sięgają niezmiernie głęboko, przenikając do najwyższych, najgłębszych tajemnic i działając nadrzędnie przez także nerw błędny, i dlatego nie można najeść się ogromnej ilości cukierków, ponieważ jelita będą się cieszyły z powodu serotoniny i wtedy będzie się głowa cieszyła z powodu tego, że jest tak dużo serotoniny, szybciej mu zęby wypadną od tych cukierków. Rozumiecie Państwo? Bo pewien proces nie można go ominąć. Proces duchowy jest procesem duchowym. I w tym momencie, kiedy rozumiemy to, że zaczynają na Ziemi istnieć takie odwrócone historie duchowe, dlaczego one dzieją się? Dlatego, że szatan chce osiągnąć tą władzę duchową, obojętnie w jaki sposób. Byle ona była, ale to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby ją osiągnął, dlatego że, jakby to powiedzieć, Nie ma pewnych wewnętrznych stanów duchowych, z którymi mogłoby wejść ta natura wewnętrzna w relację i stworzyć całość. One się nie utrzymają tam. Dlatego dimetylotryptamina podana z zewnątrz do organizmu przez dożylnie, powiedzmy, dożylnie, ona, mówię tutaj o tej sytuacji, dożylnie, pobranej na przykład, wytworzonej chemicznie, czy jako ayahuasca. Ayahuasca chyba w tłumaczeniu oryginalnym oznacza, zaraz zastanowię się, oznacza chyba rosę umarłych, czy jakąś tam enzym umarłych. Bo to wydziela się ona po prostu w czasie śmierci bardzo dużo, a jednocześnie, gdy szamani brazylijscy biorą dimetylotryptaminę, to oni po prostu są na pograniczu życiu i śmierci i bardziej mają kontakt z umarłymi, ale przecież dimetylotryptamina nie wydziela się przez modlitwę, żeby mieć kontakt z umarłymi. Tylko po to, aby mieć kontakt z boską naturą w naturalny sposób, dlatego że jest to molekuła oświecenia, wynikająca z naszej wewnętrznej tajemnicy. I dlatego nie można pewnych rzeczy ominąć. Oni uważają, że reinkarnacje są im potrzebne do doświadczenia. Jest to kompletnie nieprawda. Czego oni chcą doświadczać? Czego oni chcą doświadczać? Czego chcą się nauczyć? Jak oni nie potrzebują żadnej nauki. Potrzebują doskonałego rodzica, który da im siebie. A oni będą wzrastali w miłości i w jego doskonałości. I przyjmą od niego wszystko, co on ma. Bo to chodzi o to. A reinkarnacje niczego człowieka nie nauczą, bo człowiek się rodzi, umiera, rodzi, umiera i czegoś ma doświadczyć. Czegoś ma się nauczyć. A czego ma się nauczyć? W świecie, który jest pozbawiony prawdy i Boga. Bardziej większego wyrachowania. Bo tak naprawdę człowiekowi na ziemi, może inaczej powiem, co potrzebuje ziemia? Czy większej umiejętności, czy Boga? Czy życia wiecznego? Czy doskonałości, czy perły, przywrócenia perły światłości? Żeby powróciła do pełnej światłości, ponieważ wszechświat potrzebuje światłości, a potrzebuje mądrości? Nie! On nie potrzebuje mądrości, bo mądry jest i jest tam, gdzie nie chce z powodu swojej mądrości. Ale mądrość go tam wlecze. Jego mądrość. I co najwyższe cywilizacje co mówią? Nasza mądrość doprowadziła nas do ściany. Nie możemy już przejść. Żadne siły nie mogą tego przewiercić. Nic nie możemy zrobić. I przychodzi ostatni, który stał się pierwszym. I on mówi, uwierz. A wierzę, bo nie mam nic do stracenia.
I wtedy wierzy. A i mówi mu, zauważ, powiem ci jedną rzecz. Dlaczego przez wiarę twoją, gdzie dotarłeś do ściany, stawiam cię dokładnie z tymi w tym samym miejscu, którzy uwierzyli na początku? Dlatego, że dostałeś w kość od siebie. Ja ci już nie muszę dawać. <laughs> Jesteś tak samo doskonały. Ją chyba tą doskonałość nawet bardziej chwalisz, ponieważ doprowadziłeś się do takiego cierpienia, takiego bólu i w tej chwili wiesz, jak ona jest ważna, że jest doskonała. Więc ja daję tobie dokładnie tą samą prawdę i tą samą doskonałość we mnie, jak ci, którzy pierwsi weszli. Tylko oni cały czas byli w miłości i prawdzie, gdzie ty nieustannie borykałeś się ze sobą i szukałeś jakiejś możliwości, aby przewiercić jakąś dziurę, jakiś mur zniszczyć, jakąś gwiazdę posiąść, jakąś jej moc posiąść. Ale widziałem, jak się mordowałeś, człowieku, a w tym myślałeś, że jest to właśnie twoje wyjście, ale dotarłeś do muru i już nic nie możesz zrobić. I pytasz się, gdzie te czasy wiary? Może ktoś przyjdzie i mi ją zaoferuje. Będę brał ją w ciemno, bo wszędzie ciemno, głucho i ciemno. I chociaż do światła pójdę. I już nie będę wołał, coś tracę, tylko będę wołał, zyskuję, bo to, co jakoby zyskałem, stało się moim więzieniem. Bo baterie się wyczerpały i nie mam już ich jak naładować. Wszystko moim życiem jutrzejszym jest wszechobecna rdza. Wszystko zardzewiało, piszczy i jęczy. I nie da się tego niczym już naprawić.